Jeden ruch w dół powiekami i stajesz znowu przede mną. Posłuchaj chociaż chwilę, jeszcze chwilę, zostań ze mną. Czasami godziny rozmów, tysiąc obejrzanych kliszy nie potrafią tyle wspomnień przywołać co chwila ciszy. A ja jak mam wypowiadać słowa, gdy znów odbiera mi mowę? Staram się, no zrozum mnie, no chcę zmienić życie na nowe. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, wiem, że w końcu wyjdzie mi. Jakby to się stało z tobą, byłoby tu miło mi. Mówią mi, jesteś skończony, zbaczam z drogi i odchodzę. Idę swoją własną ścieżką, nie po wydeptanej drodze. Większość myśli, co on robi, o czym pisze, lipa z nim. On nie ma się gdzie wygadać, więc się wygaduje beat. Cisza, wszędzie słychać echo, ja odejdę gdzieś daleko, sam nie będę. Wiem to jedno, wezmę ją i jedno tempo, którym żyję. Dość pośpiechu, nie chcę żyć na jednym wdechu. Chcę coś przeżyć, kurwa zrozum, serce bierze, co odpycha rozum. Z dnia na dzień coraz trudniej wydusić mi z siebie słowo. Coraz trudniej walczyć, gdy wszystko powtarza się na nowo. Każdy błąd znów wraca jak bumerang, precyzyjnie kurwa. A powierzchnia tu, gdzie stąpam, dawno kończy się być równa. U ludzi widać zawiść, widzę to w ich każdym geście. Chciałbym w końcu uciec stąd i już nie myśleć o tym mieście. Chcę wydrzeć się w głębi lasu, nie słuchać miasta hałasu. I najchętniej, wiesz co mordo, ruszyłbym od razu, by w przyszłości czerpać przyjemności ze swojego otoczenia i przynależności do kilku gości i kilku roślin, od których raczej ciężko pościć. Ty puść to w głośnik, niech niesie się ta nuta w dal. Ej proste mordo, niech ta nuta nie przestanie grać. Nagram ja, słuchaj brat, ćwiczę flow nie od lat. Na pewno nie przestało to tutaj kurwa siedzieć we mnie. Powiem więcej mordo, kurwa w końcu poczułem się pewnie.